Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, z poranną kawką witam się z Wami bardzo serdecznie. Mamy piątek, jest godzina 8:30 prawie. Dziewczyny są w szkole, w zasadzie to Antosia, Lenka pojechała dzisiaj na całą dniową wycieczkę w Bieszczady. A ja już, słuchajcie, o godzinie 6:30 miałam zrobione dwa prania. A właśnie niedawno je wywiesiłam. Pomyłam sobie podłogi, właśnie kończę pić kawkę, zjadłam śniadanko i z takim pozytywnym nastawieniem zabieram się za dzisiejszy dzień. No i rozpoczynamy też weekend. Jutro, słuchajcie, pierwsza sobota pracująca, jeżeli chodzi o makijaże, takie właśnie weselne, ślubne. Maj to były, wiecie, komunie i tak dalej, a jutro pierwsza sobota ślubna, więc zaczynamy sezon makijaży ślubnych i okolicznościowych. Także bardzo się cieszę. Jutro też u mnie na makijaż będzie Gabrysia, także zrobię jej piękny makijaż. I jak zgodzi się, to zrobię jakiś urywek może. I co, dziewczyny? Zabieramy się za pracę. Dzisiaj mam w planach przede wszystkim na spokojnie popakować paczuszki z wczorajszej transmisji. No i plan jest taki, że muszę iść tam pod namiot, tam pod namiot i ogarnąć wszystko pięknie, ładnie, posprzątać, bo chcemy jutro zapalić może jakiegoś grilla, jakieś szaszłyki zrobić. Także taki plan. Myślałam, że sobie głowę umyję, ale nie myję głowy, słuchajcie, nie chce mi się, chyba dzisiaj nigdzie nie muszę wyglądać, także dzisiaj taki mega lightowy dzień. Słuchajcie, testuję, ale ja to muszę Wam, słuchajcie, zrobić recenzję całą na temat, bo to w takim jednym zdaniu to nie bardzo. Te samoopalacze z Veoli, powiem Wam, że ten jeden Amber Crush dostałam ze współpracy, właśnie oni mi wysłali do przetestowania i tak mi się spodobał, dziewczyny, że kupiłam sobie drugi, ten bardziej chłodny odcień. Także wiem, że są tutaj fanki również samoopalaczy, które szukają dobrych samoopalaczy sprawdzonych. To dziewczyny, musicie się chwileczkę uzbroić w cierpliwość i poczekać, bo na pewno zrobię Wam taką, wiecie, dogłębną prezentację i recenzję. A tymczasem uciekam, zrobić sobie może jakąś lekką pielęgnację. Na noc, słuchajcie, dzisiaj nakładałam to serum Adria Sabioni w połączeniu z kropelkami brązującymi od Ecocera, z tą erytrulozą i powiem Wam, że to jest naprawdę super opcja na podtrzymanie opalenizny, te kropelki. Kończy mi się ta mała buteleczka, także będę musiała sobie kupić. Dobra, a tymczasem dziewczynki uciekam, odezwę się później, zabiorę Was ze sobą do ogrodu, to trochę posprzątamy. Ale zapowiada się piękny, słoneczny dzień, także czego chcieć więcej. No dobra, słuchajcie, plan jest taki, że się troszkę podmalowałam.
<laughs> Na twarzy tylko, włosy spięłam, bo aktualnie jestem w trakcie robienia obiadku i właśnie będę smażyła dorsza, młode ziemniaczki z koperkiem i taka sałata wiosenna do obiadku, czyli pomidor, ogórek konserwowy, ale też zwykły zielony, sałata, cebulka i tak, dobra. Zabieramy się za obiadek, mam ochotę, aż mi, słuchajcie, na samą myśl ślinka cieknie, bo taki pyszny wiosenny obiadek i w ogóle się zorientowałam, że dzisiaj Lenki w ogóle na obiad właśnie nie będzie, bo ona jest na tej wycieczce, także zostawię jej rybkę, ziemniaczki to sobie pewnie później zje, a tymczasem zabieramy się za pyszny obiad. Może jakieś przebitki Wam tu, słuchajcie, zrobię. Ja wiem, że lubicie tego typu vlogi, takie właśnie typowo domowe, właśnie też z kuchni, jak się gotuje. Swego czasu nagrywałam takie filmiki właśnie, inspiracje kulinarne, ale powiem Wam, że ja tu nie mam za dużo miejsca w tej kuchni, żeby to ustawić. Wiecie co, u mnie w domu się mieszka, a mój dom to nie jest muzeum. Czekajcie, dam może rybę chociaż na tą patelnię. Dobra, wrzuciłam sobie na patelnię rybę. Do czego zmierzam? Mój dom to nie jest muzeum. U mnie się mieszka, u mnie wszyscy mogą się czuć jak u siebie. Widać, że się je, że ktoś tu po prostu, wiecie, użytkuje to pomieszczenie, więc ja nie mam wszystkiego pochowanego na blacie. U mnie na blacie, słuchajcie, no zobaczcie, co jest. U mnie na blacie nie ma, wiecie, jakiejś pięknego wszystkiego pochowane. Zazwyczaj to jest tak, że wszystko tutaj leży, chyba że to pochowam, więc no o tak wygląda mój kuchenny blat. Proszę bardzo, o i nawet łapka na muchy, którą przed chwilą goniłam muchę. Także wiecie, to nie jest takie mega instagramowe, że ja się mogę pięknie tutaj rozłożyć i Wam pokazywać, jak ja gotuję, co pichcę i tak dalej. Oczywiście jak są jakieś fajne moje inspiracje, bo nieraz Was zainspirowałam wieloma rzeczami, to na pewno Wam pokazuję. Dzisiaj obiad taki, wiecie, typowo domowy, czyli rybka, ziemniaczki i jakaś tam sałata. Więc sobie to teraz zrobię i w ogóle jestem ciekawa, słuchajcie dziewczyny, jakie Wy macie o tym zdanie? Ten vlog, zacznijmy od tego, że chyba będzie taki, że nie musicie się za bardzo skupiać na tym, co Wam pokazuję, tylko dużo gadania. Ale jestem bardzo ciekawa właśnie, jakie Wy dziewczyny macie zdanie na temat właśnie, czy zdecydowanie jesteście osobami, które bardziej preferują dom, w którym się mieszka, czyli widzicie, że jest, no nie wiem, porozkładane zabawki, gdzieś tam jakieś buty, ja nie mówię banjaj, syf i tak dalej, bo wiadomo, że trzeba dużo rzeczy ogarniać. Czy jesteście raczej osobami, które jesteście takie mega instagramowe, wszystko pochowane po szafkach, czyste blaty, ani nie dotknij, bo się boisz, że się blat ubrudzi. To samo z mieszkaniem właśnie w pokoju, w salonie, łazienka i tak dalej.
No ja zdecydowanie należę do tych osób, które choćby nie wiadomo jak się starały utrzymać porządek i ład, żeby nic nie było zbędnego na wierzchu, to ciężko to wychodzi. Tym bardziej, że się ma dwójkę dzieci, męża, który też często, gęsto, wiecie, zostawia rzeczy różne na wierzchu, ale nie powiem, bo ja tak samo. I teraz na przykład, słuchajcie, przyszła mi paczka z Christian Laurent. Zrobiłam sama zamówienie nowości, bo widziałam, że są nowości, a gdybym wiedziała, że ja dostanę wszystkie nowości, to bym nie zamawiała. <laughs> Ale nic straconego. No właśnie, tak to słuchajcie, u mnie wygląda. Rybka się ładnie smaży, ziemniaczki już też postawiłam, także obiadek się robi. Obiadek się robi, to ja dosłownie na chwilkę sobie przyszłam usiąść tutaj. I jak zaczną wrzeć ziemniaczki, to będę robiła właśnie tą sałatę. No, więc tak to, słuchajcie, wygląda. Ja nie mówię, że wiecie, jest syf i tak dalej, bo czasami jest ten syf, ale to nie jest na co dzień. Ważne jest to, żebyśmy się w naszym domu czuły dobrze, żebyśmy się czuli dobrze, komfortowo, przyjemnie. I ja Wam powiem tak z ręką na sercu, że od dłuższego czasu naprawdę jestem tak szczęśliwa tutaj, gdzie mieszkam i w tym miejscu, że mamy tutaj tą taką oazę spokoju, że ten dom może nie jest super wypasiony, on nie jest, wiecie, marmurowy, nie ma marmuru w łazience, ale jest po prostu nasz, zrobiony własnymi rękoma i jest po prostu nasz i jesteśmy tu szczęśliwi i nic nam na dobrą sprawę nie potrzeba więcej. A jak tak czasami, słuchajcie, przeglądam internety, komentarze głównie, to naprawdę w komentarzach czasami się dzieje tyle złego, tyle takiego jadu, tyle wylewa się takiego nieszczęścia, że to jest mi po prostu żal tych ludzi, którzy tego typu właśnie komentarze zostawiają. Pozdrawiam panią Urszulę. <laughs> No, także słuchajcie, no wychodzę z tego założenia, że dom to jest takie miejsce, w którym powinniśmy się czuć ciepło, bezpiecznie i dobrze, a nie patrzeć, co kto powie, czy to pasuje tutaj, czy tamto nie pasuje. Słuchajcie, miałam taką sytuację, poznałam taką osobę, to znaczy, może tak, nie zapomnę, dotknęło mnie to poniekąd, bo słuchajcie, to znaczy dotknęło, tak, zapaliła mi się lampka, wiecie? A wiecie co, myślę, że w ogóle nie będę o tym mówić. Nie będę tego poruszać i nie będę tego wątku rozwijać, dlatego że może ta osoba to ogląda. Ja nie chcę sobie robić jakichś wrogów niepotrzebnie. Po prostu są słowa, które niektórzy ludzie wypowiadają, nie myśląc może, jak to gdzieś wyglądać z boku i po prostu w moich oczach tacy ludzie dużo tracą. O.
I przez takie właśnie myślenie i gdzieś tam słowa te dane osoby, powiedzmy, już tak uogólniam, są dla mnie gdzieś tam skreślone. Wiecie, o co chodzi? Myślę, że mieliście w swoim życiu różne takie sytuacje, gdzie ktoś gdzieś coś powiedział i dla Was ta osoba już była niewarta Waszej uwagi. Dobra, rozgadałam się, rybka tam już mi się druga strona smaży, idę robić surówkę i zjeść pyszny obiadek, bo na 13 jadę po Antosie do szkoły. I zaczynamy, słuchajcie, weekend. No i muszę kufer ogarnąć na jutro. No i obiadek podano do stołu. Proszę bardzo. Z takim widokiem, słuchajcie, można jeść obiad. Zasiadam, czekam na mego męża. I słuchajcie, tu czeka nas rozłożenie takiej moskitiery na aluminiowych tych, taka do drzwi, o tych tutaj. Ona będzie się otwierać tak, wiecie, jak takie drzwiczki, ale Boże, nie kupujcie tego. To kupiłam w Lidlu. Nie było drogie, 149 zł. Ale to, jak to jest zabawy z tym składaniem, to słuchajcie, poległam. Oprócz tego tutaj potrzebnych jest masę innych narzędzi dodatkowych, takich jak na przykład piłka, młotek, masakra. Także zostawiłam to mojemu mężowi. <laughs> Dobrze, jemy obiadek smacznego.
Chodź. No dobra, słuchajcie, wysprzątałam tutaj. Pościerałam to wszystko. Pościągałam też te ścianki. No ten dach musimy wymienić, bo on po prostu jest jedną wielką porażką. No i co, jutro możemy grillować? Jutro możemy grillować. Muszę wynieść jeszcze tą miskę, a tutaj leży lampka, która będzie powieszona tutaj właśnie. Także, jejku, kocham te widoki. Zobaczcie ten piękny niebieski kolor nieba, piękną zieleń. Miusia już tam sobie leży. Miusia, Miuś, Miunia. Ona tam lubi leżeć. No. I grillować można. A tam żaby, które kiedyś dostaliśmy od mojego taty. <laughs> No jeszcze tylko ten kominek trzeba, grill w sensie, wyczyścić. Tu idzie Joko. Jokuś! On to jest przeagent, tak. Tak. Mija też będzie teraz sikać. <laughs> No dobra, słuchajcie, kończę powoli tego vloga. Chyba trochę ponagrywałam materiałów. Weekend zapowiada się bardzo przyjemnie. Jutro mam makijaż dopiero od 9:00, więc nawet zdążę wypić kawę rano. Pięknie jest, pięknie. Nie ma co.